Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, a to jest drugi odcinek z gry Sleeping Dogs. Mam nadzieję, że dzisiaj wszystko będzie dobrze z dźwiękiem i wszystko będzie bardzo dobrze słychać. Tak więc zabieramy się za grę i musimy teraz pomóc naszej koleżance. No, blokują. O co chodzi?
Can you do me a favor?
Probably, yeah. What is it?
Mrs. Chu sent over some lunch, but I haven't paid yet. Can you take this back to the restaurant?
All right.
You might want to hurry. I heard Dog Eyes is sending reinforcements. You should probably be gone before they get here.
Okej, musimy zanieść forsę. Przepraszam, przepraszam. Przepraszam, przepraszam. Przepraszam. Przepraszam.
You see the new guy around?
Halo, przepraszam. Nie. Dobrze. To mi się podoba. Teraz mam nadzieję, że wszystkie ciosy będą tak, jak chciałem, bo poprzednio miałem problemy z myszką, ale teraz powinno być wszystko dobrze. No dawaj. No, jest dobrze. Wszystkie kontry idą idealnie. Tak, bardzo dobrze. No dawaj. Słabo, kolego. Oj. O, w głośnik. Ja was nie biję, to wy mnie bijecie. Potem nie narzekajcie, że to moja wina. No dobra. Masz. Też? Okej. Teraz ty. No. Nie ty. Ty obok. Tak, ty. Proszę. Ktoś jeszcze? Jeszcze was trochę. No dalej.
Twoje kolego? Dobrze. Nie wtrącę się, jak rozmawiam z twoim kolegą. Mówiłem coś? Teraz możemy pogadać. Nie z tobą. Z tobą. Coś jeszcze chce pogadać? Nie, to możemy iść.
This is for Susan's lunch.
Proszę.
Thanks. Thanks.
Nie ma sprawy. Tak jest. Okej, wracamy do gry. To teraz idziemy do Winstona. Gdzie? Tu. Niepotrzebnie gdzieś tam lazłem.
Do you? Are you shitting me? So what'd you do?
Nothing, nothing. 真係乜都冇咧。I came straight to you. Didn't want to start anything major, but without you knowing, you know?
So get this. A couple years ago, this guy Ming came to me and asked me to look out for him while he did business. Special K mostly, but other stuff too. I thought, why not? I take a nice little cut for my boys, no problem. But this week, I sent Jackie here to pick up the envelope, and he tells my boy to fuck off. Apparently, he's friends with Dog Eyes now, so we can all go fuck ourselves.
You want me to make an example out of Dog Eyes?
That home Gatan is gonna get what's coming in. Right now, I need someone to take care of me.
Tak więc musimy jakoś ukarać Minga. Jak to powiedział nasz kolega. Tędy się nie da wyjść. Źle kroisz. Źle. Źle. Będzie niedobry obiad przez ciebie. Biegniemy. Znowu zdjęcia sobie robią. Nie nudzi im się to. Przepraszam. Przepraszam, przepraszam. Przepraszam. Przepraszam.
Come on, let me show you around.
Wychodzicie.
I'm looking for Ming. You know where he's at?
Porozmawiamy.
Yeah, he just passed the food stand around the corner.
Po co mi kazała telefon wziąć? Panie Ming, musimy porozmawiać.
You make it up for me tonight, and we got a deal.
吓？我真係要咁做？
Ming, I got a message for you.
No i musimy go gonić.
You didn't pay Winston, asshole.
Przepraszam, przepraszam. Auć. Dogonię cię, zobaczysz. Jesteś za słaby. Ci ludzie mnie już denerwują trochę. Czemu tak wolno biegnie? Szybciej.
Oh, shit!
To wyskoczy. Biegnij. On jest słaby. Człowieku. Szybciej. No, teraz lepiej. Zostawcie mnie, chłopcy. Tylko problemy robicie. No. Na pewno chcecie się bić. O. Chciałeś mnie pobić? Nie zadzieraj ze mną. Ty też nie. Chodź. Wlatuj.
Leave me alone, you fuck! It's one of Winston's guys! Take him out!
Znowu.
Fuck you up!
Możesz mnie zostawić. No, dawaj. Już taki słaby jesteś. No pokaż, jaki jesteś. Au.
Nie przeszkadzaj. No przecież nacisnąłem. Coś jeszcze? Ale to jest mocny. Lepiej się bijesz, ale i tak nic mi nie zrobisz.
Dog Eyes gonna kill you. Fuck Dog Eyes. Winston owns this area. You fuck with us and you'll regret it. Okay, okay.
Pobrudziłem sobie koszulkę.
Make sure Dog Eyes doesn't kill me. Oh, fuck.
No właśnie.
Hey, watch it.
Znowu nas złapali już drugi raz, a to dopiero drugi odcinek.
Wei Sheng? I'm Inspector Tang. You have quite a rap sheet here. Multiple arrests in San Francisco, alleged ties to organized crime, and now you're here, enforcing for the Sun On Yee. You know, you don't have to throw your life away like this.
<laughs> Your concern's really moving. You know, I appreciate that. I'm suddenly realizing I should have never dropped out of art school. I could have made it. I could have been a real somebody. Thank you for showing me the light, officer.
I want to give you a chance, Shen, but you have to work with me. Then maybe I can cut you a deal. Oh, Superintendent, I'm in the middle of an interrogation.
Inspector, there's been a misunderstanding.
Misunderstanding, sir.
As your superior officer, I'm instructing you to release this man.
But, sir, I have it on record that he's Sun On Yee.
I understand that.
I can't simply just cut him loose. I mean, you're asking me to release a criminal with known connections to the Triad. And not only is it against protocol, it's...
Oh, for God's sake, Tang, he's one of us.
What? Jesus, Pendrew, let me get the door. There are a few badges outside who didn't hear you.
It's all right, Wei. We can trust her.
Trust her? I just met her.
Congratulations, Tang. So now you know. Maybe now we can make sure that we're helping Wei, not making his job harder than it already is, hmm?
Yeah, it doesn't seem like I have much of a choice.
No, no, you don't. Now see yourself out.
Permission to speak freely.
Denied. You need to be more careful, Wei. Much more careful. I can't bail you out like this again.
Sir,
I don't want to hear it. Just be careful.
No i już trzecia osoba chyba wie o tym, że jesteśmy w policji. Czy tajnej policji. Właśnie dostaliśmy mieszkanie i samochód. Tak, samochód. I raport dotyczący Psiokiego. Dobrze. To wracamy do gry. Obejrzymy sobie nasze nowe mieszkanko. O, znowu zobaczcie, taka kapliczka tam jest. Muszę się dowiedzieć, o co z nimi chodzi. 5 t-shirtów dostałem. Jej. Kolejny samochód. A może dlatego, że to jest edycja limitowana. To będę miał się w co ubrać.
American gangs and Asian ones don't compare to the Triads.
I don't like this cocky little fucker.
You need to be more careful, Wei. Much more careful.
Na szczęście to był tylko sen. Nie ma się co martwić. Jak na razie mieszkanie wielkie nie jest. Co my tu mamy?
Steady now.
O, łazienka. Zawsze chciałem to robić w grach. O, mapa. No. Mała nie jest. Co tam jeszcze było? M coś było. Tak, przełom. Napad z dostawą. Nowa sprawa. Aha, to są misje dla naszego gangu i dla policji.
Keep it together.
Też bardzo fajna sprawa. Okej, umyjemy ręce teraz.
Higiena przede wszystkim. Bo nie możemy wziąć prysznica. Dobra. Kuchnia, może da się coś zjeść. Można wypić. Karaluchy tam chodzą. Cóż, wypijemy coś. Piję z zamkniętymi ustami. Też bym chciał tak potrafić. Dobra, puszka zniknęła. Co tu jeszcze mamy? Łóżko. Kartony, lepiej nie podchodzić. Telewizor, biurko. Szafa, tak, szafa. Zobaczymy, co mamy w szafie. Korpus. Kanapka. Portal. Left 4 Dead. To by mogło być. A, założymy czarną koszulkę. Portal. Nie, jednak dżinsy. Zostanę przy dżinsach. Na bosaka. Klubowe pomykacze? Mogą być. <laughs> Lepiej nie. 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 Nic tu ciekawego nie ma. Dobra. Jesteśmy przebrani. Mamy koszulkę z gry Portal. To nie wiem, myślę, że jeszcze... Dobra, możemy zobaczyć, jak tam po mieście można pobiegać.
Fried seahorse. What's it do?
Co tu mamy? Ciężarówka. O! To mnie zastanawia, co to jest. Jakieś ulepszenie dostaniemy. Kapliczka zdrowia. Coś się dzieje z naszym zdrowiem? Chyba nie. Ale jeszcze jedno znajdziemy, to będzie jakieś ulepszenie. Co my tu mamy? O! Turbo doładowany radiowóz. A, motor to jest. Przejedziemy się naszym radiowozem. O matko. To jest fura. O, ruch prawostronny. Czy lewostronny? Kierownica z prawej. O matko. Naprawdę chyba turbo doładowany. O matko, o matko. Ho, ho. Ciekawe, czy ustępujemy.
Naprawdę fajnie się jeździ. Super. Nasz turbo doładowany radiowóz. Zniszczenia też niczego sobie. Można palić gumy? Chyba nie. Tylko tak. Ała! Ej, to mnie bolało. Jak to się wysiada? Prawym przyciskiem. O nie. Co tu mamy fajnego? O, można wsiąść? Można. Już myślałem, że wszystko tu się myszką robi. Nie no, ale naprawdę jazda tutaj jest bardzo fajna. Ciekawe, czy jest tak jak w Saints Rowie trójce, że samochody zmieniają biegi cały czas i tych biegów jest no dość dużo. Tam się jedzie i co chwilę jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka i tak do 30 dojeżdża na przykład. Au. Nie no, muszę powiedzieć, że samochodem się jedzie fajnie.
Hey, wait! Can you help me out?
Ciekawe, co tu jeszcze będzie można robić niż tylko jeździć. Może jakieś wyścigi? To by było fajne. Zobaczmy na mapę. Gdzie jest nasz domek? A, cele mapy. Kosztowna kuracja. Ja tego nie chcę. Ja chcę do domu, do mamy. Mieszkanie. Tu jest. Dobra. Ała. Nie bolało. Nie no, tu się bardzo fajnie jeździ. Chociaż też tak zbyt lekko, jak w Saints Row trójce. No ale tu oczywiście to jest taka, ja to nazwał klocuch podróbka GTA. Tylko że w Hongkongu. Ale muszę powiedzieć, że jeździ się nawet lepiej niż w GTA. To muszę przyznać. Tu się bardzo fajnie jeździ. Gdzie my mieszkamy? Gdzie mieszkamy? Ała. Tu?
Okej, wysiadamy. Zobaczymy, jak tam się jeździ na motorze. Małe autko, motor. Ja nie mogę tej wyrobić na hamulcu, a co dopiero bez. Nie no, takiego kopa nie ma. <laughs> Skąd znam ten radiowóz? Że śmiesznie pali gumę. Ale kask ma. Na motorze również się bardzo dobrze jeździ, tak jak samochodem. W sumie nawet na motorze się lepiej niż w Saints Row jeździ. A, to mi policję pokazuje, na mapie są takie ludziki i gwiazdki. Pewnie ludzik to jest policjant bez pojazdu, a gwiazdka to jest w samochodzie albo na motorze. Takie coś jak w czym to było? W Mafii chyba. Tak, w Mafii. Tam były takie niebieskie strzałeczki zawsze. W Saints Row też takie były. Tam taka kropeczka. Dobra. Wróciliśmy do domu. Przepraszam. Dobra, wrócimy do domu. Pójdziemy spać, no i na tym chyba zakończymy dzisiejszy odcinek. Tak więc tak. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to wiecie co robić. Zostawcie łapkę w górę. Napiszcie jakikolwiek tam komentarz, że wam się podobało. A jak chcecie być na bieżąco z tymi materiałami i chcecie ich jeszcze więcej, to subskrybujcie mój kanał, a na pewno to docenię i postaram się częściej wrzucać te filmiki. Tak więc ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!